Pack my bag, good to go. Now the time is moving slow. There's somewhere else got to be, and nothing's stopping me. An open door, and it's not my problem anymore. Got my ticket, I'm leaving here, and I don't know if I'll ever come back. Got my ticket, and I will find a place feels like
Panie władze, no przecież przepisowo jechałem.
To tobie wydaje się, że przypisowo.
somewhere
Na moje oko to ty chyba z 5 kilometrów ponad jechał. Co ty sobie, co tobie tu?
I belong.
Co? Rajd Monte Carlo śni się? Gdzie tak śpieszysz się?
Po ropę na Białoruś.
To co to, w Białymstoku już ropy nie można kupić? Która godzina?
17.
No i bardzo dobrze. O 18 Jagiellonia gra swój mecz. Dupę w troki, kupisz bilet i będziesz oglądał mecz. I dopingować mi tam tylko.
No ale ja miałem...
Co na ja? Co chcesz, żebym cię na 24 godziny do ciupy zamknął?
Nie, nie chcę.
No to już cię nie widzę.
Tak jest. Do widzenia.
Ropa, Białoruś.
Got my ticket, I'm leaving here, and I
I nie bądź taki jak ten Seba. Bilety na Jagiellonię już po 20 zł. No.
find a place that feels like somewhere I belong.
Siwy, idziesz na mecz?
I belong.
Dobra, no dobra, nara.